Witam Was serdecznie. szóstego grudnia, czyli Mikołajki. Ja jeszcze pamiętam, moi drodzy, jak byłam w przedszkolu i e, tutaj ten mężczyzna, który do nas przyszedł przebrany za świętego Mikołaja, był przebrany za biskupa, a nie za czerwonego krasnoludka. Teraz coraz rzadziej widzimy wizerunek biskupa. Wczoraj na moim kanale mogliście zobaczyć relacje z jarmarku w Katowicach. Jeśli jeszcze tego nie widzieliście, to zobaczcie koniecznie. Tam nie ma ani jednego wizerunku Mikołaja jako biskupa, ale same krasnale, elfy i inne dziwne postacie, w ogóle niezwiązane ani z czasem Adwentu, ani z czasem Bożego Narodzenia. Jak do tego doszło? Trochę o tym mówiłam w zeszłym roku, nagrałam wtedy krótkiego shorta o tym, że to w reklamie Coca-Coli tak naprawdę po raz pierwszy pojawił się ten wizerunek czerwonego skrzata zamiast Mikołaja jako biskupa i to zostało podchwycone. Ale czy nie jest to też jeden z elementów takiej próby wyrugowania po prostu katolicyzmu z tej przestrzeni publicznej, komercjalizacja? I na ten temat chciałabym Wam przeczytać wierszyk. Myślę, że umieszczę również ten wiersz w opisie, żebyście mogli go podawać dalej. Autorką wiersza jest pani Wanda Kapica, chociaż na jednej ze stron pojawił się taki ciekawy dodatek, którego chyba ona już nie jest autorką. Natomiast pan Michał zaproponował, żeby ten wiersz w cyklu Tradi Vlogmas odczytać, co też uczynię. I chciałam Wam też bardzo podziękować za wszystkie Wasze komentarze, ponieważ sporo osób chce się tutaj udzielać i razem ze mną tworzyć te filmiki. Od razu mówię, nie wiem, czy uda mi się nagrywać codziennie, to też jest więcej zaangażowania w każdy nawet krótki filmik niż ten czas, który, w którym Wy to obserwujecie, ale już, tak jak widzicie, jest trochę tych filmików w Adwencie więcej i mam nadzieję, że tak to się uda pociągnąć. Więc przechodzimy do wierszyka, ale wcześniej jeszcze, moi drodzy, gorąca, gorąca prośba o subskrypcję kanału, ponieważ wiem, że wielu z Was ogląda, o wiele więcej ogląda niż subskrybuje. Podobne kanały do mojego, ponieważ częściej ich prezenterzy proszą o subskrypcję, to mają już tych subskrypcji o wiele więcej. A to jest ważne, żeby docierały do Was informacje o innych filmach i żebyście tutaj stali się jakąś taką częścią mojej społeczności. Tak więc teraz subskrybujcie, kliknijcie też dzwonek, co pozwoli Wam być na bieżąco, a, a ja już czytam wierszyk. To ja, święty Mikołaj. Myślicie, że mnie znacie? Całe życie spędziłem w krajach o ciepłym klimacie. Mało kto o tym pamięta, więc wspomnę od niechcenia. Pochodzę z Licji i jestem Turczynem z urodzenia. Czy ktoś mi może wyjaśnić, z jakiego powodu teraz mi każą marznąć w krainie wiecznego lodu? Jestem biskupem. Tymczasem czyjaś sztuczka chytra sprawiła, że gdzieś się zapodział i pastorał, i mitra. I jeszcze jedna sprawa martwi mnie ogromnie. Piszecie do Laponii, myśląc, że list trafi do mnie. A trzeba pisać do Bari. I chyba przyszła pora, by wreszcie zdemaskować tego uzurpatora, tęgiego krasnala z elfami na biegunie. Nosi czerwony kubrak i w saniach po niebie sunie. Nie strój się w cudze piórka, wszystkie kłamstwa odwołaj. Przeproś mnie, samozwańcu, prawdziwy, święty Mikołaj. I tutaj jeszcze dodatek. Jeżeli nie przestaniesz, to w końcu ci przyłożę, jak temu heretykowi na Nicejskim Soborze. O co chodzi z tym heretykiem <laughs> na Nicejskim Soborze? To był Sobór Nicejski w trzysta dwudziestym piątym roku. Niektórzy z Was, stali widzowie mojego kanału, którzy się interesują i filozofią, i historią Kościoła, pewnie wiedzą, że tam zostały potępione błędy heretyka Ariusza. I w ogóle zachęcam Was, żeby się zainteresować tym czasem herezji ariańskiej, Ariuszem, biskupem Atanazym. To bardzo pomoże również zrozumieć dzisiejszy kryzys w Kościele, kryzys wiary. Tam biskup Atanazy okazywał się tym jedynym, który miał rację, ale przez jakiś czas był w mniejszości, przez jakiś czas to on był wyklęty i bardzo duża część Kościoła uwierzyła w błędy Ariusza, ale Ariusz nie miał racji. Wydaje się, że chodziło tutaj o Jedno słowo, homoousios, ale tak naprawdę to tutaj chodziło o to, czy Pan Jezus jest równy Ojcu, jest równy w Bogu, czy też mniejszy. Więc tak naprawdę to tutaj chodziło o prawdziwe bóstwo Pana Jezusa i o dogmat o Trójcy Świętej. W tym, w tym jednym słówku w naszym credo. I co ciekawe, również gdy po Soborze Watykańskim drugim tłumaczono credo na języki ojczyste, to czasami to słowo, czy już później łacińskie consubstantialem, przetłumaczono bardzo różnie w różnych krajach, a to jest precyzyjne słowo filozoficzne. I na przykład w języku angielskim e, przetłumaczono to zupełnie inaczej i co ciekawe, e, po krytyce później już wrócono w języku angielskim do słowa consubstantial, które jest takim najbliższym, no właściwie praktycznie tym samym, co to słowo łacińskie. I tutaj no, dużo, dużo filozofii, żeby to zrozumieć, ale w, jeśli chodzi o tą wiedzę teologiczną, to jest to proste. Po prostu chodziło o to, czy Pan Jezus będzie równy Ojcu i czy zachowamy dogmat o Trójcy Świętej, czy też e, Pan Jezus będzie w pewien sposób e, niższy od Ojca, czy będzie e, nawet nie tej samej natury, co właśnie tutaj to słowo, to słowo, nad którym musielibyśmy się więcej zastanowić. Jeśli chcecie, może kiedyś, ale w innym cyklu to zrobimy. Więc tutaj scena, w której święty Mikołaj policzkuje Ariusza, prawdopodobnie takie wydarzenie miało miejsce, więc moglibyście tutaj pomyśleć, że to był jakiś groźny człowiek, ale nie, tutaj no, ta prawda religijna um, była czymś na pierwszym miejscu, nie było tak jak dzisiaj, że każdy sobie może głosić e, co chce i, i po prostu wszyscy się cieszą i wszyscy się zgadzają i jest jakiś taki dialog międzyreligijny. Chodziło o prawdę, która musiała być ściśle i konkretnie wyrażona. Ale biskup Mikołaj naprawdę był człowiekiem hojnym. Naprawdę potrafił się dzielić, potrafił ofiarowywać to, co miał. Jest tutaj taka historia, że miał pomóc w zamążpójściu trzem córkom zubożałego szlachcica, które po prostu nie miały pieniędzy na swój posag i on skrycie podrzucał im pieniądze. I to takie właśnie skryte podrzucanie przez niego prezentów, właśnie stąd wzięło się podrzucanie dzieciom prezentów na świętego Mikołaja. Też kolejna taka moja teraz refleksja, że u mnie w domu zawsze to tak było, że szóstego grudnia mamy Mikołaja. Natomiast W, pod choinką już w święta Bożego Narodzenia. E, mówiło się, że wtedy prezenty przynosi dzieciątko. Teraz ten Mikołaj jest wszędzie i tu, i tu, albo w niektórych rejonach jakiś jeszcze Dziadek Mróz. A tutaj no taka właśnie taka tradycja. szóstego grudnia Mikołaj, a już potem święta Boże Narodzenie. Więc tutaj ta wersja jest taka najbardziej zbliżona do, do konkretnej daty w kalendarzu liturgicznym. Moi drodzy, w tym dniu również e, chciałabym podziękować wszystkim, którzy dla mnie stali się takimi Mikołajami. Nie jestem w stanie wymienić wszystkich z imienia i nazwiska. No, wiem, że też nie wszyscy by sobie tego życzyli, dlatego tutaj nie mam takiej, takiej planszy z nazwiskami. E, jeśli niektórzy chcą, to w tych książkach, które ja wydaję, takich jak właśnie Niezłomna Zakonnica, e, te wasze nazwiska tych osób, które się które mnie wspierają, się pojawiają. E, I mam osoby, które stale mnie wspierają co miesiąc. I za to jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna, serdecznie wdzięczna. I też przepraszam, że nie mogę wszystkich Was nagrodzić. Z wszystkimi Wami spotkam się w programie, który będzie tylko dla Was pomiędzy Bożym Narodzeniem a Nowym Rokiem. Prawdopodobnie to będzie dwudziestego siódmego grudnia, ale jeszcze, jeszcze pomyślimy, kiedy to będzie. I tutaj gorąca prośba, jeśli ktoś mnie wspiera, na przykład poprzez YouTube, albo wpłacił na PayPal, to czasami bardzo trudno mi jest tam pozyskać jakiekolwiek Wasze dane i się z Wami skontaktować, żeby Wam ten link do tego programu przesłać. Nie zawsze mam dla Was, nie zawsze mam Wasz adres mailowy, dlatego ostatnio też czasami no, staram się tak jak mogę do Was dotrzeć. Więc jeśli Wam zależy, żeby być uczestnikami takiego programu, który będzie na żywo i który będzie tylko właśnie dla tych, którzy mnie wspierają, to bardzo bym prosiła, żebyście na mój taki adres, który umieszczę w komentarzu, wysłali po prostu, albo na formularz kontaktowy na mojej stronie napisali, że wsparłem, kiedy to było, przez co i swój, co to było, albo, albo wysłać mi zdjęcie i swój adres e-mail, żebym miała wasze adresy, żebym mogła się jakoś z wami łatwiej skontaktować, gdyż w zeszłym roku naprawdę było to trudne i jeśli ktoś był wśród tej listy wspierającej, a nie dostał linka do programu, no to, to przepraszam i zwłaszcza te osoby, które mnie e, wspierają przez, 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 przez jakieś właśnie takie inne miejsca, gdzie może nie zawsze mam dla Was adres mailowy, to napiszcie mi Wasz adres i wtedy spotykamy się na takim odcinku, tylko niech to zrobią tylko te osoby, które w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wsparły kanał albo poprzez zrzutkę na studio, albo poprzez PayPal, poprzez Buy Coffee, poprzez mój numer konta i tak dalej, i tak dalej, żebym z Wami miała kontakt. I na ten moment, na Dzień Mikołaja, e, kilka prezentów e, związanych, e, dwa prezenty dokładnie z wydawnictwem Par dwa. Od wydawnictwa Par dwa, moi drodzy, dostałam piękne książki, e, którymi chciałabym się z Wami podzielić i chciałabym je zareklamować, bo wysłali mi naprawdę dużo tych książek i wkrótce nagram dłuższy program e, na temat Mała Neli, Biały Kwiatek Eucharystyczny. E, Tutaj to jest prezent dla Marty, która wiem, że ma dzieci, które z tej książki na pewno skorzystają i mam nadzieję, że jeszcze tej książki nie masz, Marto, bo mm, niedawno się ukazała. Wkrótce też nagram od niej odcinek, więc w podziękowaniu za Twoje wielkie wsparcie, zarówno um, po trzy książce, jak i nawet właśnie ostatnio, ta książka leci do Ciebie. Teraz książka dla pani, która regularnie wspiera mój kanał, to jest pani Dorota z Rybnika, za regularne wsparcie. I teraz jest osoba, która chyba niedawno mnie wsparła, ale wypełniła wszystkie moje wymogi, więc zostawiła adres mailowy i, i wszystkie informacje mam. Więc pan Wojciech z Warszawy otrzyma taki, w takiej wersji audiobooka Duchowość i charakter Witolda Pileckiego, ale jako że to jest małe, to myślę, że coś jeszcze dorzucę, jakąś książkę do tego. Nie jestem w stanie Wam z wszystkich wynagrodzić, ale bardzo, bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję za wszelkie Wasze wsparcie, za wszelkie Wasze komentarze, za wszelkie Wasze dobre słowa, bo naprawdę motywujecie mnie do dalszej działalności. Subskrybujcie kanał, podajcie to dalej. Mam nadzieję, że, że ten wierszyk Wam się, Wam się podobał. Moim zdaniem bardzo trafnie oddaje dzisiejszą sytuację i właśnie można go dzieciom przekazać. Tak więc miłego święta świętego Mikołaja i do zobaczenia.